Najpierw przepisujemy zbiory do zeszytu. Teraz wykonajmy pierwsze działanie i wyznaczmy sumę tych dwóch zbiorów. Robiło się to w ten sposób, że najpierw zapisujemy wszystkie elementy ze zbioru A, czyli mamy szóstkę, piątkę, czwórkę, trójkę, jedynkę, a następnie uzupełniamy ten zbiór elementami ze zbioru B, ale w taki sposób, żeby te elementy już się nie powtarzały, tak? Czyli nie dopisujemy mm, tych elementów, które już mamy tutaj zapisane. No więc jedynka by się powtórzyła, dwójka nie powtórzy się, więc ją tutaj zapisuję, no i trójka by się powtórzyła. Tak wygląda suma tych dwóch zbiorów. Następnie wyznaczmy część wspólną. A część wspólna z B. To się równa. Otwieram nawias klamrowy, no i teraz szukam tych elementów, które występują zarówno w zbiorze A, jak i B. Więc tu mam jedynkę, tutaj jedynkę, trójkę i trójkę. I to są te elementy. Wpisuję jedynka i trójka. No to teraz wyznaczmy różnicę tych dwóch zbiorów. A odjąć B. Wyznaczanie różnicy polega na tym, że ze zbioru A wyrzucam wszystkie elementy, które mm, mamy wspólne ze zbiorem B. Tak? No to wyrzucam ze zbioru A trójkę i jedynkę, bo te dwa elementy występują w zbiorze B. W ten sposób pokazuję, że wyrzuciłem elementy zbioru B. Co zostało mi w zbiorze A? Szóstka, piątka i czwórka. I to są elementy takie, takiej różnicy. Natomiast jeśli chcę wyznaczyć różnicę zbiorów B minus A, no to teraz patrzę na zbiór B i z tego zbioru wyrzucam wszystkie elementy, które zbiór B miał wspólne ze zbiorem A. Wyrzucam jedynkę, trójkę i zostaje mi dwójka. Jak widzicie, ja tutaj nie zwracam uwagi na kolejność, e, kolejność liczb. Ona tutaj jak dla mnie jest nieważna. Ważne jest to, żebyśmy zapisali wszystkie elementy i żeby w każdym zbiorze element, dany element wystąpił tylko jeden raz. Jeśli oczywiście chcecie, no to możecie ustawiać te liczby w kolejności rosnącej lub malejącej, jak wolicie. Czyli tutaj moglibyśmy na przykład dać równa się, no i wypisać sobie kolejno jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No ale w dalszej części zadania to tak i tak nie ma wpływu na rozwiązanie, więc, więc no szkoda po prostu tracić na to czas.